Witaj, z tej strony Radek, entuzjasta rynku nieruchomościowego w Wielkiej Brytanii. Jeśli inwestujesz w nieruchomości pod wynajem w Wielkiej Brytanii, to ten film jest dla Ciebie, gdyż omawiam najważniejsze informacje odnośnie raportu od Zoopla za marzec 2024 i omówię z Tobą to, co jest najistotniejsze, więc jeżeli nie masz czasu czytać, to przejrzymy sobie na szybko, co mówi raport Zoopla. Więc ogólnie zachęcam do przeglądania takich raportów, ponieważ lepiej sobie wyrobisz opinię odnośnie tego w ogóle, czy warto inwestować w nieruchomości oraz kiedy, nie? I jakie są trendy. I przejdźmy do kilku takich, tutaj mamy na początku podsumowania, a jeszcze dodam, że linka wrzucę pod spodem, pod tym filmem, więc jak będziesz chciał, to będziesz mógł sobie zajrzeć i w wolnej chwili przejrzeć to, co najistotniejsze. Ok, jedziemy. Tutaj mamy ogólnie podsumowanie. Ponad połowa prywatnych domów wynajmowanych jest powyżej 1000 funtów miesięcznie, gdzie jeszcze parę lat temu to było wow. Dzisiaj to już ponad połowa domów trzeba płacić 1000 funtów. Jesteś ciekaw? Napiszcie w komentarzach, jeżeli wynajmujecie, jeżeli jesteście najemcami lub landlordami, wszystko jedno, czy płacicie, czy ewentualnie, czy wasze domy mają już czynsz powyżej 1000 funtów. Tak to widzimy, statystyki pokazują, że to już co drugi dom. Inflacja czynszów w Wielkiej Brytanii spadła oczywiście na początku, to jak tu widzimy w roku, tak, w zeszłym roku było szaleństwo, jeśli chodzi o czynsze, ale ono już powoli zaczyna spadać. Popyt na wynajem spadł o 20% rok do roku, ale nadal jest silny. Do wynajęcia jest o 1/5 więcej domów niż rok temu, czyli część ludzi wrzuciła więcej domów na wynajem, ale bieżąca podaż wciąż jest poniżej średniej przed pandemią i w Londynie najszybciej spadają czynsze. Tutaj mamy wykres, gdzie pokazuje, jak to wygląda, co jak to było w roku 2000, inflacja czynszów i tak, no w roku 2023 Londyn szalał i tu widzimy, że już w 2024 tej inflacji już takiej nie ma, już jest normowanie. Idziemy, co dalej mamy? Minus 28% mieszkania do wynajęcia na agenta w porównaniu ze średnią sprzed pandemii. No tak, wiadomo, że był taki szok tuż po pandemii, ale to dotyczyło wszystkiego. Kupna, sprzedaży, wynajmu, ale zaczyna rynek się normować. Londyn najbardziej zwalnia ze wszystkich. Co tu jeszcze mamy takiego istotnego? To w przyszłości pewnie będą o tym w książkach pisać, że Czynsze najszybciej rosną w Szkocji. Nie wiem, czy wiecie, ale rząd w Szkocji bardzo, ale to bardzo skręcił w lewo, <laughs> powiem tak dyplomatycznie, i zamroził czynsze. Oczywiście, tak jak to było już opisane wcześniej w książkach, podstawy ekonomii się kłaniają. Jeżeli się hamuje naturalne prawa popytu, podaży, no to powstają takie anomalie i właśnie taka anomalia powstała w Szkocji, gdzie czynsze zostały zamrożone na dość długi czas i to spowodowało, że po prostu czynsze poszybowały w kosmos i ciężko jest w ogóle cokolwiek wynająć w tej Szkocji. Ale to tak jest, jak się, nie wiem, pewni ludzie, którzy nie mają zielonego pojęcia o tym, co robią, biorą się za rządzenie. Takie to już tak zauważyłem, że to takie współczesność w Europie. Ludzie, którzy nie mają zielonego pojęcia o tym, co robią, biorą się za pewne rzeczy. Dlatego widzimy, że ta Europa no, za bardzo się nie rozwija, tylko bardziej się zwija już. I to chyba nie tylko moje takie odczucie. Możecie też pisać w komentarzach, czy uważacie, że rzeczywiście coś nie tak się dzieje z tą Europą. Azja się silnie rozwija, a Europa po prostu, no to jest tragedia. Co tu się dzieje? Idziemy dalej. Inflacja czynszów w Szkocji, tu widzimy, szaleje powyżej 10%. No nie wiem, no 10% jest po prostu ogromne i większość w ogóle czynszów powyżej 1000 funtów, połowa czynszów powyżej 1000 funtów przypada właśnie na Szkocję. No. Tak właśnie Szkoci sobie rozwalili system najmu. Idziemy dalej. O, tutaj mam ten właśnie fajny wykres, to co mówiłem, że już połowa wynajmowanych domów z czynszem powyżej 1000 funtów przypada na Szkocję. To jest dosyć sporo. I widzimy, że systematycznie to rośnie i taki, no od roku 2022 widzimy, że taki jest gwałtowny wzrost i już w wielu innych rejonach. Ja działam w Yorkshire, to no tutaj jeszcze nam <laughs> brakuje do tego 1000 funtów. Kolejna bardzo istotna informacja, o której każdy inwestor powinien wiedzieć, ile procentowo naszej pensji musimy oddać na czynsz. Na chwilę obecną jest to 30%, więc jest to dużo, ale też nie jest to masakrycznie dużo, nie? 30% to jest nadal jeszcze do udźwignięcia. Jak będzie, nie wiem, 50, że nie wiem, połowę czynszu trzeba, połowę zarobków trzeba wydać na czynsz, no to znaczy, że już coś nie tak jest z rynkiem. Lepiej jakby to było 20, ale 30 jeszcze nie jest tragedią. Idziemy dalej. Wynajmu, a poprawił cenową. Oczywiście idzie coraz więcej domów pod wynajem, dzięki temu właśnie jest więcej domów pod wynajem, dzięki temu czynsze nie rosną aż tak bardzo, ale nadal jest dużo więcej chętnych do wynajęcia niż jak ktoś mówi, jest więcej chętnych. Tam było, gdzieś próbuję to właśnie znaleźć tą informację, bo sobie czytałem wcześniej ten raport i tam było tak, że chyba 15, nie mogę znaleźć tej informacji, Przeciętny agent najmuje, a tutaj ma 12 domów. Gdzieś wyczytałem, nie mogę tego znaleźć. Było 15 chętnych, średnio jest, przypada 15 chętnych na jeden dom, gdzie swego czasu przypadało 40 chętnych na jeden dom. Więc no trochę się poprawiło, ale nadal to landlordowie rozdają karty na rok 2024 i nic się nie zmieniło. I tutaj na końcu jeszcze pokażę, jak to wygląda na mapie. Widzimy wzrosty czynszów. Na pierwszym miejscu Edinburgh i tutaj mamy Edinburgh 11,5%, średni czynsz 1263 funty. Wiadomo, że to przypada na miasto, że gdzieś tam w innych rejonach podmiejskich będzie to inaczej, ale to pokazuje no, skalę. No i tutaj powyżej 1000 mamy jeszcze Manchester, fajnie się uplasował, Bristol i Cambridge. Cambridge to wiadomo, miasto czysto studenckie, tak jak Oxford. Ja tu rządzę w Yorkshire i tutaj mamy czynsz średni 800 funtów. No w sumie te statystyki oddają prawdę i widzimy wzrost o 7,6%. Ja jeszcze dodam na końcu, jeżeli tego typu nagrania Wam się podobają, dajcie łapkę, piszcie w komentarzach, jak to u Was jest i również zachęcam do zapisania się na moją listę mailingową, gdzie można pobrać sobie listę kontrolną dla landlorda, czyli co trzeba zrobić, żeby bez problemu wynajmować dom w Anglii. Oraz dostaniesz jeszcze kilka bonusów. Również chciałbym Ci tutaj pokazać jeszcze jedną ekstra możliwość, a dokładnie tworzę całkowicie nowe szkolenie dla osób, które chciałyby zacząć inwestować w Anglii, czyli szkolenie nazwałem Jak zostać landlordem w UK. I obecnie prace trwają, gdyż będzie to kompleksowe szkolenie od A do Z, czyli powiedzmy tak, że nic nie wiem, a jak skończysz to szkolenie, to będziesz już wszystko wiedział, jak wynajmować dom w Anglii. Począwszy od szukania nieruchomości, po zakup, remont, szukanie najemców, jak postępować zgodnie z prawem, jak rozliczać podatki, jak zarządzać później tym najmem i tak dalej, i tak dalej. Po prostu wszystko, co jest potrzebne, będzie to kompleksowe szkolenie online, więc jeżeli takie typu rzeczy Cię interesują, to możesz zostawić swoje dane i jak już powstanie, to zostaniesz o tym poinformowany. Tym bardziej, że będzie limit miejsc, więc warto się zapisać.
Więc to wszystko w tym nagraniu. Jeżeli Ci się podobają takie typu nagrania, gdzie analizuję raporty i przedstawiam po prostu najważniejsze informacje, to zapraszam do subskrybowania oraz daj łapkę do góry. Dzięki temu będę wiedział, czy tego typu nagrania się podobają, czy nie, czy nagrywać więcej, czy wrzucać takie notki, gdyż one są kierowane głównie właśnie do landlordów oraz osób, które chcą zacząć inwestować w nieruchomości pod wynajem w Anglii. Więc dziękuję za informację. Przypominam o zapisach oraz można wejść na blog, gdzie od czasu do czasu wrzucam jakieś ciekawe informacje. Dziękuję i do usłyszenia. Cześć!